Cześć kochani. Kolejna lekcja, kolejny nowy temat. Przed nami dzisiaj liczby dodatnie i ujemne. Coś już w tym temacie pewnie wiecie, chociaż z ujemnymi liczbami do tej pory nie pracowaliśmy. Bardziej znacie to pojęcie z życia codziennego. Pierwsze zadanie na przypomnienie sposobu zapisywania i odczytywania temperatury na termometrach. Do dyspozycji termometr, pusty, czysty, piękny, ładny. Do tego dwie kredeczki, czerwona, niebieska i losowo wybrane temperatury do zaznaczenia. Rozróżniamy ciepło, zimno. Ciepło oczywiście, tak jak myślicie dobrze, czerwony kolor, zimno niebieski. I zaczynamy. Każda po dwa termometry. Po dwa, każda po dwie kredeczki. Jedną taką, jedną taką. I teraz najpierw pierwsze rozdanie. Pyk, pyk, pyk. I teraz o co chodzi z tymi termometrami, dlaczego one są takie fajne? Zaraz Wam pokażę. Dorysowałam na naszych termometrach oś. Na razie to wygląda w ten sposób. Ale jak ja to przerzucę w poziomie, to powinno Wam coś przypominać. Oś liczbową, bardzo dobrze. Z prawej strony zauważcie, no teraz nam wskoczyło jakby boczkiem, tak? Bo tak był termometr. Z prawej strony od zera licząc będą liczby dodatnie, a z lewej strony od zera licząc ujemne, czyli tam gdzie zimno, tak? Im dalej w lewą stronę pójdziemy, tym zimniej, czyli tym bardziej ujemne te liczby są, tak? A w prawą stronę cieplej, coraz wyższa temperatura, liczby rosną. No i teraz jak już wiecie, że termometr nam się przekłada na oś liczbową, to co z życia znaliście jako mróz, teraz wiecie, że to są liczby ujemne, to postaramy się uporządkować liczby ujemne na osi, liczby ujemne i dodatnie, tak? Ja mam taką fajną tutaj możliwość, że mój stół ma w samym środku ma kreskę i ta kreska posłuży nam jako oś liczbowa. A dziewczyny postarają się uporządkować liczby ujemne, dodatnie. Myślę, że to Wam też trochę podpowie, jak się te liczby zaznacza na osi, jak się je odczytuje.
1.
Zaczynamy. 0 przy markerze, dobrze.
Tutaj. 1. W tą stronę, Lucja.
Dobrze, dalej będzie jedynka.
Teraz będzie dwójka.
Tak.
Trójka.
Czyli najpierw jakie liczby układacie?
Dodatnie.
Dodatnie. Takie liczby znacie. O, to są naturalne liczby, na nich już pracowaliśmy nieraz.
9.
9.
Wszystko.
No i teraz co z drugą stroną, z tą trudniejszą?
Od 9?
A jakbyś temperaturę odczytywała, co będzie bliżej zera?
Nie. Od 1.
Co będzie najbliżej zera? Dobrze, Łucja, świetnie.
No to
Najbliżej zera, czyli jakby tak tylko trochę, tak, tylko trochę zimno, tak?
nie tutaj, tu.
Tylko troszeczkę zimno jest, to jest -1.
Brawo.
Potem się robi coraz zimniej.
9.
Mhm, świetnie. To podsumujmy sobie, tak? Na środku osi zawsze zaznaczamy
0.
0.
0. W prawo od osi rosną nam liczby.
Od 1 do 9.
Do 9.
A jakie te liczby są?
Dodatnie.
Dodatnie. I teraz te, które dzisiaj nam się pojawiły pierwszy raz, czyli od zera w lewo liczby
Minus.
Ujemne.
Ujemne.
minusowe, ujemne. Ujemna jest bardziej poprawna nazwa, tak? Już wiecie, jak wyglądają liczby dodatnie ujemne. Musicie pamiętać jedną bardzo ważną rzecz, że zero, które jest po środku, jest neutralne. Nie jest ani dodatnie, ani ujemne. I teraz pojawi nam się kolejne nowe pojęcie, liczby przeciwne. Jeśli chodzi o przeciwieństwa, to znacie takie pojęcie. Dzień, noc, biały i czarny. A teraz jak to jest w liczbach? No jak myślicie? Co to znaczy, że liczby są przeciwne do siebie? Liczby przeciwne, nad tym skończyłyśmy przed chwilą. Mówiliśmy sobie dzień, noc, biały, czarny, ale tutaj dobrym porównaniem byłoby ogień i woda, ciepło i zimno.
Biały, czarny. Woda. Zimno.
Czyli liczby przeciwne to będą kiedy? Jakie na przykład?
6 i minus 6.
I minus 6.
Super.
8 minus 8.
7 minus 7.
No świetnie.
Jaki przykład jakiś?
To teraz... Dobra, Łucja, jakiś przykład?
3 minus 3.
Bardzo dobrze, Łucja, piątą klasę masz już opanowaną. Będziecie się teraz bawić tymi naszymi kartami.
Okej.
Gra sobie zrobimy w ten sposób, jak...
Podzielić?
Nie. Zrobimy sobie taką pamięciówkę.
6.
To jest 6?
Mamy pierwszą parę.
Łucja.
Już mamy końcóweczkę gry. Udało nam się znaleźć wszystkie pary. Pary liczb przeciwnych. Jeszcze raz sobie przypomnimy, tak? 9 minus 9, 5 minus 5 i tak dalej. Ostatnia rzecz w tym temacie, porównywanie liczb. Też tutaj wymyśliłam taką grę, trochę a la wojna, wszyscy zasady znają. I będziemy ustawiać liczby, wskazywać, która jest większa, która jest mniejsza. Zobaczymy, kto tym razem wygra. Trzymam kciuki za wszystkie trzy dziewczyny. Karty zostały potasowane. Każda dziewczynka dostanie tyle samo kart.
Nic nie podglądamy. Wyciągamy pierwszą z kubki.
3, 4.
I która jest największa z tych liczb?
Moja.
Dlaczego?
Dlatego, że ja mam 9, Cysia ma minus 9, a Łucja ma 0.
0 wiem, że jest na środku, więc jest neutralne.
To będzie...
A dlaczego mówisz, że ty masz więcej niż tu? To są obydwie to są, ale obydwie to są dziewiątki.
Dlatego, że... Ale ta jest na minusie, a ta jest...
A jak jest na minusie, to znaczy, że to jest mniej.
To jest mniej.
Super, czyli tą rundę wygrywa Zuzia.
Ja.
Teraz zobaczcie, jak nam się przydarzyło. Wszystkie liczby, które dziewczyny rzuciły, są ujemne.
Ujemne.
To która z nich jest największa?
Ta najmniejsza.
Ta teoretycznie najmniejsza, czyli ta najbliżej zera. Tam, gdzie jest najmniej zimno, tak? Okej, kubkę zgarnia Zuzia pod spód swoich kart. I to już wszystko na dzisiaj. Dajcie znać w wiadomościach, jak Wam się podobało, czy temat jest zrozumiały i spróbujcie wykonać ćwiczenia, które wysłałam do Was poprzez dziennik. Miłego dnia!